Czy po Zabrzu to właśnie Piotrków będzie następnym miastem, które odwoła swoich włodarzy? Na ulicach Piotrkowa Trybunalskiego trwa zbieranie podpisów pod wnioskiem o zwołanie referendum. Mieszkańcy wypowiedzą się, czy chcą odwołania władz miasta, prezydenta Juliusza Wiernickiego oraz radnych, którzy lekceważą obawy mieszkańców w sprawie napływu nielegalnych migrantów.
To pierwszy termin sesji, kiedy została w sposób drastyczny przerwana, nie dopuszczono części osób do zabrania głosu. Zwołano kolejny termin, na którym już nie było kworum, ponieważ radni stwierdzili, że nie będą przychodzić i nie chcą chyba wysłuchać naszego stanowiska.
Piotrkowianie obawiają się, że prezydent miasta, jak i władze województwa, w którym większość mają politycy z koalicji rządzącej, nie będą w stanie postawić tamy polityce migracyjnej rządu uległego wobec Brukseli.
Pełniący obowiązki w zasadzie dyrektora powiatowego Wojewódzkiego Urzędu Pracy, pan dyrektor, wystąpił i powiedział, że nie będzie, nie będzie centrów integracji cudzoziemców w województwie łódzkim. Ale nie podał też żadnej podstawy prawnej, dlaczego to centrum nie powstanie w województwie łódzkim.
Na weryfikację zapewnień dyrektora długo nie trzeba było czekać.
osiemnastego czerwca pierwsi migranci pojawiają się w domu dziecka w Skierniewicach. Cóż szkodzi obiecać?
Dlatego mieszkańcy Piotrkowa Trybunalskiego mówią stanowcze nie.